Mamy na ferracie Via Teresina. Dojechaliśmy tu drogą z korkami, ponieważ ludzie stali do Montserratu, Mekki prawosławnych. Teraz już znaleźliśmy ferratę. I tak jak Seba komentuje, jest genialnie. Poziom trudności 3 na 6, 4 na 6, przepraszam. Mają być jakieś przewieszenia, ale podobno chyba nie będzie aż tak źle. No, to tyle. Proszę bardzo, ferratka. Jak Marcin się podoba?
Super. Super, super. Pot się leje z czoła.
Podejście było dobre.
Miało padać deszcz i był zimno, a jest kurde upał.
Takie. I widoki są genialne. A skały są tak śliskie, by na nich kisiel wylać. No jesteśmy na szczycie. Ferrata jeszcze się nie skończyła. I pewnie zejście też będzie dosyć wymagające. Ale jest tu fajnie. To jakaś twarz. Jakiś troll tam się schował.
Mam jeszcze się patrzeć?
Szczyt. Weszliśmy tędy. Tu jest jeszcze kawałek, o tu widać linę. Tam jest punkt dla ludzi z pieskami. Tu jest punkt dla nas. No i widoki. Witamy z ferraty Baumes Corcades koło Vic. Ostatniej ferraty, którą zrobimy na tym wyjeździe. Jest już niedziela. Dzisiaj wieczorem niektórzy wracają, w tym ja. Niektórzy zostają jeszcze oglądać piękno Barcelony. Ostatnie rozgrzewki, przygotowania, co by wszystkiego nie zapomnieć, tylko tych najmniej potrzebnych rzeczy. A nie tak jak zawsze, albo butów ktoś zapomni, albo uprzęży, albo raków, albo piwa jeszcze gorzej.
Piwo nie zapomnimy, jest zapakowane.
No.
Ja też wziąłem.
Tym razem piwo zapakowane, także jedziemy. Na górze chyba jest jakaś antena. Tego teraz jeszcze nie widać stąd, ale myślimy, że dotrzemy na antenę. No i będziemy szczęśliwi i wspaniali jak zawsze.
Jak zwykle bezpiecznie zejdziemy na dół.
Co się buja ta lina?
Tak?
O? To jest długa.
No.
Nie takie hopu siopu, jakby się wydawało.
Franek przechodzi przez most linowy.
Franek, już ci podać papier toaletowy?
Kurde, ja wracam do was.
Teraz idę ja. O, chyba jestem na środku. Fajnie. Trzęsie się jak diabli, ale fajnie. Jej! Uuu. Udało się. A teraz idzie Seba. Jak jest? To się nie trzymaj!
Patrzyłem pierwszy raz.
No Marcin to już jest ten, on już po połowie mostu, no to to już jest, wiesz, profesjonalista.
Ale tobie też dobrze poszło.
Cześć.
<laughs> Spotkały się dwa obiektywy.
No, poznamy się.
No. Ślicznie.
Nie ma to jak przechadzka na linię.
Nad przepaść.
Wow, dał się papier toaletowy.
No to lecimy, przewieszenie. Na rękach.
No nie spadnij na mnie, proszę.
No i Seba idzie.
Uhu! Schodzimy z ferraty. No i jako że to już ostatnia ferrata, to chciałem gorąco wszystkich zachęcić, abyście również skorzystali z tego jakże wspaniałego sportu. Nie jest on wcale tak niebezpieczny, jak się wydaje i można naprawdę bardzo piękne widoki zwiedzić, wiele zobaczyć i przeżyć świetną przygodę.
Taki malutki jeden. A ten jest duży też.
O, tutaj jest król dżungli.
Czerwony.
My już wracamy do Barcelony.
Ma łeb.
Szybki może jeszcze spacer, no i potem lot z powrotem do domu. I już niedługo kolejna przygoda.
Dwa razy większy.
Dzień, ostatnia godzina. Sagrada de Familia. Cieszymy się Sagradą. Ciągle w budowie. Już od wielu, wielu lat. Niesamowita świątynia. Sagrada de Familia. Widok ze starszej strony.